Chód aktywowany. Rozpocząć odprawę.
Aran już blisko.
Dane na temat celu. Kadir Sulejman. Lokalny polityk zatrudniony do utrzymania spokoju po wybuchu epidemii. Jego brat Hassan zginął w wypadku powiązanym z zarazą, zanim zdołaliśmy go ewakuować. Sulejman wini G R E za śmierć Hassana. Wykradł bardzo ważny plik, którym teraz szantażuje G R E i opublikuje go, jeśli cokolwiek mu się stanie. Dane na temat celu. Wykradziony plik.
Skok za dziesięć sekund.
Zawiera niekompletny proces przygotowania leku na wirusa. Wyprodukowanie go w obecnej postaci dałoby prawdopodobnie silnie trującą substancję.
Teraz!
Ponadto plik zawiera pełny opis struktury wirusa. Jeśli ktoś zdecydowałby się go produkować, kosztowałoby to życie wielu ludzi. Plik trzeba odzyskać. Dodatkowe informacje, bieżąca sytuacja. Sulejman przekazał plik nieznanemu odbiorcy z instrukcją opublikowania go na jego polecenie. Aby temu zapobiec, zagłuszamy sygnały z miasta, dzięki czemu nie ma ryzyka opublikowania dokumentu. Radio, które otrzymałeś, jest w stanie przebić się przez zagłuszanie. To jedyna możliwość kontaktu, nie strać go. Sulejman zszedł teraz do podziemia i zaczął używać innego imienia. Mamy powody przypuszczać, że przewodzi jednej z dwóch głównych grup działających w mieście. Powtarzam, masz znaleźć Sulejmana i zlokalizować wykradziony plik, aby ocalić ludzkość od katastrofy niewyobrażalnych rozmiarów.
Mówiłem, że to nie jest normalny zrzut.
Połamcie mu nogi. Potem zabierzcie do Raisa. Cofnąć się! Wszyscy! Przestań! Hałas je przyciąga. Do tyłu! Do tyłu!
Dawaj! Sprężamy ruchy!
Zabierzmy go z ulicy!
Otwórz te drzwi!
Leć! Uciekaj!
Wieża, mówi Jade. Szykujcie szpital. Mamy gościa z raną głowy i pogryzioną ręką.
O cholera, Amir ranny?
Nie. Amir zginął. Ale przyprowadzę kogoś, kto może przeżyć.
To nasz?
Zobaczymy.
Sam go uszczypnij.
Boisz się.
Wcale, że nie.
To go uszczypnij.
Mrugnął!
Co?
Znowu mrugnął!
A co jeśli to zombie? Zombie! Uciekamy!
Śpisz przez trzy dni jak zabity, a potem straszysz dzieciaki? Doskonały start, trzydziesty pierwszy.
Gdzie jestem?
Jesteś w raju, nie widzisz? Okej, starczy już żartów. Pokój sto dziewięćdziesiąt. Szef powie ci resztę.
Co znaczy trzydziesty pierwszy?
Pytaj szefa.
trzydzieści jeden. To twój numer.
Przepraszam.
Twój... Jeszcze jeden. trzydzieści jeden zarażonych, a zostało tylko siedem.
Amir zginął przez tego gościa? Cicho! Walić cicho. Teraz on dostanie antyzynę Amira.
Dorwał nas po kolei, jednego po drugim. A ty to... A, tak. Jak twoja głowa?
Głowa?
Łapie. Słuchaj, póki szef nie powie, nie mam cię na liście. Leć więc z nim pogadać, żeby coś zacząć działać. A teraz wybacz, ale...
Okej. Teraz nie ruszaj się.
Hej, szukam... E, ty tu rządzisz?
Co, że ja za młody? Masz problem z moim wiekiem?
Nie, ja... Chciałeś ze mną rozmawiać.
Tak lepiej. Czy ty cokolwiek pamiętasz? Wiesz, gdzie jesteś?
Rozumiem, że to jakieś schronienie.
Nazywamy to wieżą. Brecken i biegacze zeszli się tu jakoś parę miesięcy temu i tak tu sobie odtąd siedzimy. Szukamy zrzutów, zbieramy rzeczy i ratujemy ludzi.
Tak, chciałem podziękować tej dziewczynie.
No i słusznie. Gdyby nie ona, to od dawna gryzłbyś ludzi jak szalony. Twoja antyzyna kompletnie się potłukła. Jedno, co Jade uratowała, to twoje radio.
Właśnie, czy mogę jej odzyskać?
Szczerze, to ja go teraz bardziej potrzebuję.
Wierz mi, jest wręcz przeciwnie.
Dobra, weź se. Ty wiesz, dla kogo biegacze tak ryzykują? Dla takich jak ty. Przyjąłeś antyzymę, którą miał dostać kto inny, a nawet nie pożyczysz swojego sprzętu? Nie mam już czasu się z tobą pierdzielić. Nie mogę złapać kontaktu z jednym z naszych, bo wszystkie nasze radia są do dupy. Zrób coś dla mnie, dobra? Nie pokazuj mi się tu razem ze swoim radiem na oczy. Więc idź się przydaj gdzieś indziej. Nie tolerujemy leniwych ciuli w wieży.
Ej, ej, to nie fair, nie jestem leniem, ja tylko... Hej, szefie.
Daj se! Ten gość, co mówiłem? Siedzi na trzynastym piętrze, ale równie dobrze mógłby być pod ziemią. Wróć tu później. I nie jestem szefem. Za młody, pamiętasz? Ja jestem Rahim. Brecken tu zawiaduje.
Nie jestem leniem.
Nigdy nie daj się otoczyć.
A znasz to? Co mówi zombie do swojej laski?
A ty gdzie się wybierasz?
Na trzynaste piętro, zdobyć coś dla Rahima.
Trzynaste? Kurczę, to będzie brudna robota. Ale cóż, tutaj każdy musi odrobić swoją działkę, no nie?
Jezu, jak wielu ludzi tu umarło.
Tu Crane.
Czekamy na twój raport już od siedemdziesięciu godzin. Co się stało?
Straciłem na chwilę radio. Bez obaw, nie odkryli, kim jestem. Nie dotarłem jeszcze do przywódcy wieży. Nie znam jego tożsamości. Spróbuję wkraść się w ich łaski.
Zrozumiano. Mamy mało czasu, Crane. Pamiętaj o tym.
Jeszcze jedno, jeden z tych... ugryzł mnie. Nie mam objawów, ale tutejsi mówią, że jestem zarażony.
Lepiej więc, żebyś jak najszybciej znalazł jakąś antyzynę, prawda?
Hej! Hej! Pomocy! Co jest?
Zaciąłem się!
Spokojnie, już dobrze. Sprowadzę... Rahim, tu Crane. Jestem na trzynastym. Słuchaj, ten twój człowiek mocno oberwał w walce z zombie.
O cholera. trzydzieści jeden. Polazłeś po Marka? Czy, czy tam jest bezpiecznie?
Wystarczająco bezpiecznie.
Okej, zostań tam. Wysyłam na dół Lenę.
Leż spokojnie. Uspokój. Okej, to wszystko, o co poprosił Mark. Spróbujmy szczęścia.
Dobra robota, trzydziesty pierwszy. Cicha.
Hej, trzydzieści jeden. Nieźle jak na nowego. Może źle cię oceniłem.
Co było, minęło. Chcę się odwdzięczyć za ratunek.
Świetnie. Wdepnij więc do mnie. Musimy pogadać o twojej roli tutaj. No.
I co?
Weź się do roboty, jaką przydzieli ci Brecken, potrzebujesz czegoś solidniejszego. Daj znać, jak się przebierzesz.
Dobra, Rahim, jestem gotów. Gdzie znajdę Breckena?
Nie tak szybko, stary. Jak chcesz z nami zostać, musimy sprawdzić, czy się nadajesz. Zabieraj dupę na trening. Idź na górę. Już masz niedaleko.
Dlaczego zombiak?
Rahim, nie widzę cię. Gdzie jesteś?
Blisko. Hej, na co czekasz? Chodź no tu. Na pewno ci się spodoba. Mamy tu piękny widok, bez dwóch zdań. Witaj na fitnessie.
Orzesz w mordę! Jasny gwint!
Żeby przy... Przygotowałem ci parę typowych sytuacji. Czasem lepiej czołgać się przez niskie, wąskie przejścia. Zombiakom będzie ciężko cię gonić.
Jak już ruszysz biegiem, staraj się nie zwalniać. Na zewnątrz jak się zatrzymasz, to raczej umierasz. Nieźle. Jak na nuba. Dobra, właź na rusztowanie. I nie spadnij, bo na dole nie ma żadnej siatki. To moje ulubione. Chwyć się i podciągnij. Na zewnątrz bez tego nie przeżyjesz dziesięciu minut. Dobrze. Okej, czas na prawdziwy test. Wracaj na dźwig. Po drodze użyj wszystkiego, czego się da.
Okej, wystarczy. Masz naprawdę wielki talent, gościu. Naprawdę. Albo robiłeś to już wcześniej. Robiłeś to już wcześniej?
Niespecjalnie. W liceum byłem w zespole lekkoatletycznym.
No, to jesteś cholernym sawantem. Nigdy czegoś takiego nie widziałem.
Co się... Co się ze mną dzieje?
Crane? Crane, mów do mnie, co się dzieje?
Coś poszło nie tak! Rahim, co się przed chwilą stało?
O kur... Na pewno miałeś pierwszy atak. Wracaj tu lepiej.
Rahim, co do kur... Dobra, w końcu dali mi jakieś normalne zadanie. Jak dotąd nikt nie podejrzewa, że nie jestem tym, za kogo się podaję. Dobra nasza. A jak doktor Zir pomoże mi pozbyć się objawów infekcji, będzie jeszcze lepiej.
Musi być jakiś sposób wydostania się.
O, a, a do, jak może nawet znajdziesz kobietę, z którą się wygrzejesz w nocy.
Dzięki.
<laughs>
Wychodzisz na zewnątrz, co? Okej, nowy, tylko uważaj na siebie. Straciliśmy już zbyt wielu.
Dobra, Nubie. Doktor Zir już czeka w ciężarówce na boisku. Jak wyjdziesz z wieży, skręć w lewo i kieruj się na południe. Nie da się przeoczyć.
Nazywam się Crane.
Dobra, dobra, Crane. Zagęszczaj ruchy. Nie ma czasu na podziwianie widoczków. I staraj się być raczej cicho. Hałas przyciąga tych skurwieli.
Mam nadzieję, że te zgniłe pojeby nigdy nie nauczą się wdrapywać na dach furgonetki.
Doktorze? Halo? Ktoś tu... Rahim, Zir mnie obejrzał i dał mi kolejny zastrzyk.
Okej, super. To ci pomoże na jakiś czas. I dobrze, bo już się przyzwyczaiłem do wydawania ci poleceń. Dobra, czas na prawdziwą próbę. Idź pogadaj ze Spike'iem. Znajdziesz go obok wozu Zira. Ma dla ciebie prawdziwą robotę.
Spike?
Drugi problem, ale no, zobacz.
Ech, no dobra, co to za pułapki i jak je uzbroić?
Przed wyjściem weź jeszcze petardy na drogę. Moja robota. Robią zamieszanie, mogą ci się przydać.